No dzień dobry, dzień dobry, bym powiedział nawet dobry wieczór.
Dobry wieczór. No takie późne popołudnie.
No może jeszcze późne popołudnie. Późne popołudnie. Ja przekazuję tobie kamerę, bo wszyscy chwalą, że jesteś tak.
16:30. Dobrze robię.
Ja jeszcze raz przypominam, że ja sztywny jestem teraz, bo muszę mieć ten...
Ciąg sztywny.
Nie mogę się śmiać, ale akurat nie ma do śmiechu tutaj nic.
Za bardzo.
Co chciałem powiedzieć? Nie Palmowy Krzychu, tylko KamboShoty.
Tak. Bo już też.
Dlaczego zgłosiłem KamboShoty? No to jest wiele, wiele. Zresztą w ogóle to już nie jest tajemnicą, że to ja zrobiłem. Zresztą tam tajemnic nie ma, to jest wszystko udokumentowane i tak dalej.
Tak. Nie ma. Tak, zgłoszenie jest jakby.
<clears throat> Personalne.
No i jest rzut dostępny na wykop.
No to powiem tak. My przepraszamy tak naprawdę, bo przed chwilą rozmawialiśmy, że musimy tak nagrywać, no bo tam grają w karty, u nas internet jeszcze nie działa i tak dalej, i tak dalej.
Grał muzykę słucha.
Ale dobra, do sedna. Dlaczego zgłosiłem? Dlatego, że obserwowałem KamboShoty od bodajże samego początku.
Czyli powiedzmy taka intensywna aktywność to około dwóch, dwa, tak.
No, circa 2 lata, coś takiego. Nawet raz bardzo reprymendę dałem, taką dość poważną, to jeszcze jak byłem w Siem Reap mieszkałem. I to prawda, że też polecałem i sam oglądałem KamboShoty.
Tak, to myślę, że i każdy z nas oglądał.
I też polecałem, nie? Bo tak. Ale z czasem zauważyłem, mówię, to nie jest przez miesiąc, czy przez tydzień, czy przez 2 miesiące. Z czasem zauważyłem, że tam się zbiera no nie to, co powinno się zbierać, w sensie o komentarzach teraz mówię. Jeżeli KamboShoty miał, że tak powiem, w opisie kanału, że nie zamierza, ja teraz tak zmyślił, bo ja sobie to wszystko na laptopie zrobiłem, ale nie mam laptopa.
Ale generalnie sens był taki, że jest to przekaz humorystyczny i
Humorystyczny i nie, że tak powiem, nie robiący nikomu jakiejś tam, no,
nie mający urazić tego.
urazić, tak.
Tak.
No niestety tak nie wychodziło.
Niestety tak nie wychodziło. Wiele osób się z tym zgadza, to nie jest tylko moja opinia. No ale ktoś musiał wreszcie to zrobić. Więc ja podjąłem decyzję, że ja się tego podejmę.
A co uważasz o komentarzach ludzi, którzy mówią, że mogłeś poprosić czy zażądać, żeby twój kanał nie pojawiał się na tych KamboShotach, natomiast nie zgłaszać tego, albo zażądać usunięcia, ale w taki sposób, żeby zostawić okienko czasowe Peltowi KamboShotom.
<laughs> A, no dobrze, to jeszcze raz o Pelcie. Pelt, jak zgłosiłem KamboShoty, napisał do mnie personalnie, dlaczego ja od 2 lat do niego nie pisałem, żeby, nie wiem, no żeby czegoś tam nie zamieszczał.
No żeby nie zamieniać.
No to ja odbijam piłeczkę i dlaczego on nie napisał do mnie, chociaż moje maile są pod każdym filmem, mój telefon jest pod każdym filmem. Czemu on nie zapytał, czy puścić to, czy nie puścić tamto? I tu jeszcze chcę zaznaczyć, że wycinanie shotów, okej, ja się z tym zgadzam, ale można wyciąć tak, że będzie, a można wyciąć tak, że będzie tak. I no, wiesz, jak chcesz być obiektywny, no to wycinasz, powiedzmy, urywki, dajesz swój komentarz lub coś takiego. Ale jeżeli manipulujesz już tymi wycinkami, to już nie jest obiektywizm, nie?
Tak, no znaczy ja się zgodzę, że no
Można sformułować to na...
znaczy każda kompilacja na pewno będzie w jakiś sposób no nie w 100% obiektywna, no bo pozbywasz się części materiału, więc ten materiał zostanie odebrany trochę inaczej.
Prosty przykład. Prosty przykład. Ktoś mi pożycza pieniądze, załóżmy, że ty.
Tak.
I Michał mówi do mnie tak, czy tam do widzów. Pożyczyłem Krzychowi pieniądze, co prawda oddał mi potem. A można zrobić tak. Pożyczyłem Krzychowi pieniądze, tego samego dnia mi oddał. I jest całkiem inaczej, to wszystko widać, nie?
Ale to jest zarzut w stosunku co do autorów, a nie co do osoby, która robi kompilację, nie?
To prawda, ale jednak ta osoba, która robi kompilację, może tak też zrobić, żeby...
Postawić kogoś albo w lepszym, albo w gorszym świetle.
Tak. Ogólnie o co mi najbardziej chodziło, to o to, ja jeszcze raz powtarzam, jeszcze raz, żeby wszyscy zrozumieli, bo czasami ludzie, <clears throat> przepraszam, ja nie mogę kasnąć, bo jak kaszlnę, to mnie boli klata. Czasami jest tak, że ludzie są wzrokowcami, nie? Czy tam, wiesz, usłyszą, zobaczą i tyle, nie? A nie, odcinka nie obejrzą, o co tam chodziło.
Dlatego mówię jeszcze raz, dlaczego ktoś się do mnie nie zgłosił? Dlaczego, jeżeli kanał ma nie robić niczego złego komukolwiek, tak załóżmy, dlaczego te komentarze, tam był taki hejt i
Znaczy tam chyba w ogóle nie było jakby nie było tam nie było moderacji, z wyjątkiem tego, co system...
żadnych blokad tam nie było. Tam się uzewnętrzniały, chciałbym powiedzieć, osoby, ale to <laughs> może za dużo wybiegłbym w przód.
A czy uważasz, że w tym naszym, nazwijmy go tak dumnie, uniwersum jest miejsce na taki kanał, który dokonywałby takich kompilacji?
Także o to mi chodziło. No. Oczywiście. Oczywiście.
Czym się powinien różnić? Bo ja też mam swoje przemyślenia ewentualnie. Bo moim zdaniem tak,
Znaczy, ja na przykład nie uważam słowa obiektywizm, bo jednak jak ty robisz, czy ja bym coś robił, czy coś, to jest zawsze subiektywizm. No bo jednak robisz to od siebie. No, nie zgadzam się z obiektywnym, że tak powiem, przekazem, nie? Zawsze jednak ktoś coś robi, to jest subiektywne, nie?
no każdy przedstawia swój punkt widzenia.
No ale oczywiście, że tak, to po pierwsze. Po drugie,
Znaczy, moim zdaniem tak kluczową uwagą dla, czy to dla KamboShotów, który wznowi działa no, bardzo ładnie,
tak ja nawet nie wiem, jak wygląda. Jak wyglądam? Dobra, <laughs> to...
będzie chciał kontynuować w nowej formule, pod nowym kontem, czy ktokolwiek inny, kto będzie, to jednak moim zdaniem powinien domniemać braku zgody i o tą zgodę zapytać na początku.
No, moim zdaniem to jest taka procedura, pierwsza, jedna z pierwszych procedur, która powinna zostać, wiesz, bo albo ja zgłaszam, co zrobiłem, albo ktoś pyta się mnie, jak to zrobić.
Szczególnie, że tak.
Jeżeli ma w opisie, że kanał nie ma zamiaru obrażania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, żadnych innych kanałów, no to pilnuj tego człowieku. No.
Czyli
Pilnuj. No ja, zobacz, ja mam komentarz, sam śledzisz moje komentarze.
śledzę na tyle, ile mogę.
Czyli jeżeli ktoś napisze, na przykład, no już teraz nie chcę, żeby, no ale powiedzmy na kogokolwiek z tak zwanego uniwersum, ja kasuję.
Tak.
Jeżeli jest obraźliwe, znaczy takie bluźniercze i tak dalej, kasuję i tyle, nie? Potem mi ludzie zarzucają, mój komentarz został skasowany. Ale pisz tak jak trzeba. Chcesz konstruktywną krytykę, jak w cudzysłowie, bo to jest takie, wiesz, powiedzenie dość nadużywane moim zdaniem.
Okej, ale nie obrażaj ludzi, nie wyzywaj, nie ten. Nie tykaj osób podstronnych,
W sensie...
żeby zaistnieć. Bo były dwie osoby, które tyknęły.
Czy...
Właśnie KamboShoty i jeszcze jedna osoba, którą zostawiam. Kolejna osoba. Billy, menadżer.
Tak.
Tak zwany przez niektórych Rafałem, który Rafałem nie jest.
Bo ty to wiesz ze zgłoszenia, tak?
Ja to wiem, tak.
Wiem.
No też tam nie zachowuje się tak, jak trzeba. I nie można tego tolerować w nieskończoność. Nie można. To, że on powie, nie wiem, kręci jakiś, znaczy nic nie kręci, tylko ściąga i szotuje i mówi, kto by chciał tak mieszkać i tam swoje komentarze. Po co? Człowieku, masz swoje życie. Rób swoje i nie zawracaj, że tak powiem, gitarę innym. No.
Znaczy tak, jeśli chodzi o
A jeszcze on zrobił, przepraszam, muszę się wtrącić, bo on zrobił jeszcze ankietkę taką, kto tam traci i tak dalej na tych kamboszotach. Znaczy na zamknięciu kamboszotów. Ale ja znam osobę, która też zrobiła sobie wyliczenia.
analizę, która dały in... Znaczy tam metodologiczny był błąd, bo ten system, który wykorzystał, nie rozpoznał po prostu ników pewnych osób i no po prostu powstała
Rozumiem.
mylna agregacja danych.
Mówimy bez promptera i tak dalej, także wybaczcie nam, ale jesteśmy na żywo.
Tak, ale jeśli mogę się wtrącić nawet na siebie, jeśli chodzi jakby o Billy Managera, to myśmy tam wymieniali uwagi na temat, znaczy, bo myślę, że mieliśmy gentleman agreement, że to, o czym rozmawiamy, zostaje między nami i tego się trzymamy, znaczy tego ja się trzymam.
No, słucham. Wtrąć się.
Ale myślę, że tutaj no, nie złamię tego, jeśli powiem, że Billy namawiał, znaczy w sensie nawet ja pytałem, czy chciałby, żebym w jakiś sposób dokonał mediacji i czy ty jesteś zainteresowany jakby przemyśleniem tej decyzji o skasowaniu kamboszotów. I rozmawiałem na ten temat z Adamem, gdzie mówiliśmy, jakie są w naszych opiniach korzyści, jakie są straty z tego.
Posłuchaj, to ja...
I myśmy tak naprawdę przegadali ten temat, no przez kilka dni podchodziliśmy do tego i ostatecznie podjąłeś decyzję, że nie.
Tak. Ja też... Że nie. Że nie. Ale jeszcze, żeby wytłumaczyć Widzom, to wtedy, kiedy Billy do ciebie pisał, pisał też do mnie, czy tam dzwonił, czy tam cokolwiek robił, nie wiem, bo to byłeś wtedy w pracy i tak dalej.
W pracy, znaczy w sensie ja pisałem do...
Ale w ten sam dzień pisał do mnie maila, zresztą nie pierwszego, i nie wiem, zakończenie maila było w stylu z pozdrowieniami. A potem patrzę na internecie, filmik puścił, że ja pożałuję, no wiesz, groźby jakieś do mnie, nie?
No znaczy to ja ci mówiłem, że to jest jakby wyrwane z kontekstu serialu.
Ja wiem, no on tam nie jest, wiesz, on jest breta mózgowiec też, ale nie, wiesz,
Znaczy od strony, tak myślę, prawnej to nie ma porównania, bo chociaż ty mówisz, że to, w jaki sposób Billy Manager prowadzi narrację w tych swoich nagraniach, to on jednak wykorzystując materiał wprowadza swój jakiś element i tutaj można się dopatrywać tego fair use w kontekście warunków regulaminowych i polityk YouTube'a. Natomiast takie kompilacje po prostu nie wnoszące niczego, polegające tylko na złożeniu kilku wycinków, są jakby niedopuszczalne, bo po prostu są nadużyciem, no i nadużyciem polityk YouTube'a i nadużyciem prawa polskiego, bo prawo...
nadużyciem. No. Ale o to mi nie chodzi. Niech sobie będą, nawet nadużyciem i tak dalej. Niech sobie to będzie. Tylko po pierwsze, jeżeli ktoś zakłada kanał, w opisie ma, że ma nie szkodzić nikomu, ma monetyzację też. Bo ma. Miał, przepraszam. No to niech pilnuje tego kanału. To ja nawet na czatach, jak robię, wiesz, live'a, ja ile? Raz w tygodniu zrobię live'a? Może, może nie.
Tak.
Wiesz dobrze, że ostatnio robimy razem live'y w razie czego, albo tam...
Tak.
Także nie mam parcia na to, bo jest za dużo na głowie teraz, żeby wiesz, no...
Tak, sobie, znaczy my jeździmy też i mijamy się, dlatego też ten
Tak. Ale nawet jak na live jest na czacie coś tam i ktoś
kogoś nieodpowiednio
wyzywa i tak dalej, no to ja kasuję od razu, nie?
Czyli tak konkludując, główną przesłanką było to, że te kompilacje jakby powodowały wzrost hejtu w stosunku do osób, które publikują w ramach tego naszego uniwersum.
Ja tak, myślę, że to ogólnie było szkodzące. Mało tego, myślę, że to też było Prowadzone.
W sensie prowadzone, w sensie, że dobór był nieprzypadkowy, że ktoś wpływ, że tak uważasz.
Tak. Tak uważam. No i już.
I tak zdecydowałeś.
I tak zdecydowałem, no wiesz, no ja rozumiem, że <laughs> teraz chciałem powiedzieć, że można nastawić policzek, no ale ile razy, nie? A teraz mi przyszło z tym policzkiem, że no są na niektórych <laughs> fanowskich portalach komentatorskich osoby, które na przykład życzą mi, żebym, <laughs> nie wiem, żebym się wyhuśtał. Billy Menazer na przykład zrobił ankietę.
To Billy Macher robił tą ankietę?
Ja byłem na pierwszym miejscu, znaczy pod jedynką.
Ale w sensie głosował na ciebie, czy to on robił tą ankietę?
Nie, zrobił ten, ale jako jedynka byłem ja, czyli wiesz, no, czyli jakiś szacuneczek do mnie ma, no.
Ale ciągle żyjemy.
Ciągle żyjemy, no to było jakiś czas temu. Ale taki na przykład Hans Kloss, <laughs> to nawet jak się wywróciłem na tym motorku, to teraz nie mogę się śmiać, bo mnie boli. To nawet napisał, że z różańcem się modlił, żeby to mi się wydarzyło. No to Polak katolik to po prostu, nie?
Razem z Grześkiem. Znaczy, no, ja mówię,
Mi ręce opadają też, no wiesz, no można sobie jajca robić, można kogoś, wiesz, powiedzieć, ty grubasie, ty tam coś i tak dalej, ale no życzyć komuś śmierci z różańcem jeszcze? <laughs> Bo nie mogę.
powiedzmy tak, smutno bez KamboShotów, bo na pewno był to przynajmniej dla mnie taki przerywnik do śniadania, dlatego ja też mówiłem ci, żebyś jeszcze raz przemyślał i dyskutowaliśmy, no w sumie jak podliczyć te, bo to wiadomo, żeśmy się trochę rozmijali, ale no myślę, że przedyskutowaliśmy parę godzin na ten temat, no i
Tak. No dobrze, ale się otworzyło nowe miejsce na nowe KamboShoty.
tak. I myślę, że to jest tyle, co nie wiem, czy chcesz coś dodać, bo moim zdaniem no, tak naprawdę
No chciałbym dodać, że Pelt to był gościu prowadzony przez inną osobę i dlatego robił to, co robił. Zresztą się udzielał z tym od różańca na tagu i tak dalej, więc no, to jest osoba, która tak naprawdę, jeżeli na tym tagu są pisane takie rzeczy, a nie inne, kto się domyśli, to się domyśli, kto się nie domyśli, to się nie domyśli. I jeżeli on w tym uczestniczył, no mercy.
okej. I czyli myślę, że jakbyś przedstawiłeś
A ja jeszcze przypominam, że ja się przyglądałem KamboShotom przez dobre ponad 1,5 roku, nie?
i doszedłeś do wniosku, że jednak taki kanał nie powinien. I dlatego podjąłeś decyzję taką jak...
Ja działam powoli, nie?
I myślę, że no, tym możemy zakończyć jakby.
Na tym zakończymy. To jest taki odcinek specjalny, bym powiedział. Zresztą widać, że specjalny, bo przecież...
I chcielibyśmy się w sobotę odnieść na live'ie, bo
Tak, zrobimy oczywiście, tak.
jest wiele pytań, pewnie będzie wiele opinii. My też mamy nie w 100% identyczny pogląd na sprawę.
Znaczy, zgoda nie jest między nami.
Tak.
Tak.
Ja cię namawiam, oczywiście to twój kanał, ty zdecydowałeś. Ja też część twoich racji jakby dostrzegłem dopiero jak mi powiedziałeś o tym, więc zresztą no, to nie moja buzia, nie moje buraczki. Natomiast jak siądziemy sobie na tym live'ie, no to myślę, że każdy z nas będzie miał możliwość.
Właśnie powstał kolejny hejter na mnie tutaj. <laughs>
Nie, bo to też nie chcę tak, żeby to było, że
No dobrze, ja wiem, bo ty jesteś... Ale Michał, ja temu kanałowi się przyglądałem naprawdę sporo czasu. To nie jest tak, że... O, jeszcze teraz mi przyszło coś do głowy. Mój kanał zamknięto w ciągu 4-5 dni bodajże. Nie wiadomo za co.
No,
Ani nie było komentarzy złych, wszyscy zachwyceni. Kanał padł. Kto to zrobił? Ja tam za rękę nikogo nie złapałem, ale... Dobra, kończymy.
kończymy i co? Zapraszamy na sobotę.
Na sobotę.
W takim razie, o ile dojedziemy. Miło było Państwa zobaczyć. Bardzo miłego piątku. I mam nadzieję, że jeśli nie zginiemy po drodze dzisiaj i w sobotę, to zobaczymy się jakoś wieczorem Państwa,
Tak.
wczesny wieczór. Myślę, no to dzisiaj to był taki krótki przyjazd, no wczoraj po pracy, Sroinek też po pracy.
Tak. No, więcej jechaliście niż tu byliście.
Chcieliśmy tu pewne rzeczy, niżby aż z tych emocji przerwałem nagrywanie. Także faktycznie dłużej jechaliśmy niż byliśmy, natomiast były takie kwestie, które chcieliśmy przedyskutować przez tłumaczkę, bo było trudno to zrobić na rysunku i
No ja to jestem, wiesz, no... No już dobra, nie będę mówił kto, ale chciałem powiedzieć jak pan Doba świętej pamięci, ale bardzo go szanuję cały czas na Kilimandżaro, bo to wiesz, jak wy wyjedziecie, to ja już w ogóle <laughs> na migi.
są na migi.
Czyli w skrócie, albo przywitać się, albo uciekać, nie?
Tak. Także tak się sytuacja ma, no dlatego też komentarz i jakby odniesienie się do tej sytuacji na live musieliśmy troszkę odsunąć w czasie, no bo nie było to fizycznie wykonalne.
No bo przez to
Na weekend myśmy pojechali tutaj
szpitale, nie szpitale, no tak się stało. Ja chciałem zrobić to, ale to było tak, 2 dni przed moim, że tak powiem, wypadkiem, czy tam poślizgiem, czy jak to nazwać, właśnie zgłosiłem kanał. A potem stało się to, no i musiałem, wierzcie mi, że Michał dobrze wie, Michał może potwierdzić, że ja cały czas jeszcze nie jestem tak jak trzeba, chociaż muszę się pochwalić, że 5 dni, a ja już jestem i działam.
co? I prawie jak nowy.
Ta lewa ręka trochę ten, no i oczywiście żebra i tak dalej, przecież obojczyk też się nie zrosł, nie, w 5 dni. Ale 5 dni i już jestem, to nawet tu się zdziwili
Że już w gotowości bojowej.
ci, co mnie tak reanimowali tam, nie? No, także trzeba działać, nie ma co.
No, nie ma co. Dziękujemy za...
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i zapraszamy z wszelkimi komentarzami.
Na sobotę, tak?
Tak. Na sobotę, na sobotę.
Dobra.
Mamy problemy, ale rozwiążemy. Tak wymyślimy, żeby się pojawić online.
Tak, czyli zamówiony live, czego ja ostatnio robię, bo ja nigdy nie wiem, kiedy to będzie. Wiesz, bo to niektórzy sobie myślą, że ja tego siedzę i palcem w nosie dubię. No to tak nie jest, ale no dobra, bez tłumaczenia. Na sobotę zamówiony?
Zapowiedziany.
Zapowiedziany live. <laughs> Tak.
Zapowiedziany live.
No jednak słowo polskie się gubi.
Tak to niestety bywa. Ja też podobno na tym filmie twoim pomyliłem uprawę z hodowlą, tylko że ktoś nie wskazał tam czasówki, a nie miałem czasu znaleźć.
No. No dobra, no ale
Pomyłki językowe się zdarzają, no ale trzeba dbać w miarę o to.
to ludzie z NASA się mylą i tam zamiast na Księżyc lecą na Andromedę.
No i znowu kliknąłem źle, ale
Co, znowu przerwałeś? To ja gadam, gadam i niczego nie ma.
nie, ale to tak, ale że ludzie się mylą w różnych obszarach.
Nie tylko ludzie, komputery, roboty, zwierzęta, kamboszoty też się mylą, no.
I tym pesymistycznym akcentem proponuję zakończyć. Po raz trzeci dziękujemy ślicznie i widzimy się niebawem.
Dziękujemy. Wszelkie pytania w sobotę.
Tak, do widzenia.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.